Cześć, witajcie, Asasyn zero osiem z tej strony i witam was w kolejnym odcinku z serii dwadzieścia minut z, w której w dwudziestominutowych gameplayach będę wam przedstawiał różne gry i dziś zapraszam was do G T A United. Moi drodzy, pod poprzednim odcinkiem dałem link do ankiety, w której prosiłem was, żebyście wyrazili swoją opinię na temat tego, z czego mam nagrać kolejny odcinek, jeżeli chodzi o modyfikację do G T A, czy ma być to United, czy Underground. No i proszę bardzo, wyniki mówią same za siebie. Praktycznie łeb w łeb. Naprawdę powiem wam, że mega się zdziwiłem i postanowiłem, że dzisiaj zrobimy sobie United, a w kolejnym odcinku dwadzieścia minut z zrobimy sobie Underground. Także nie przedłużając, rozpocznijmy grę i zobaczmy, co nas tutaj spotka. Okej, widzę, że na początek mamy przerywnik filmowy, który rozgrywa się w Vice City. Także cóż, obejrzyjmy go sobie, no i zobaczmy, co będzie dalej. Chociaż wiecie co, coś czuję, że ten przerywnik będzie trochę trwał, także przyspieszmy go sobie. No i zaczynamy rozgrywkę. Mamy Carla Johnsona. Facet, co ty taki chudy? O Jezu, czekajcie, moment. Od razu na pizzę jedziemy, stary. Tutaj można wejść, ale dobra. Po co? Nie marnujmy czasu, moi drodzy. United jest to podobno, słuchajcie, połączenie Vice City oraz połączenie trójeczki, więc będzie co zwiedzać. Ale dobra, najpierw pizza, ponieważ Carl jest mega chudy. Oczywiście mógłbym wpisać kody i byłoby o wiele lepiej, ale po co, skoro można jechać do pizzerii i się nażreć jak świniak. Także w sumie już dojeżdżamy, więc nie będę tutaj ciął materiału. Wow, czekajcie, telefon dzwoni. Kto śmie mi przerywać moje jedzenie? Chociaż w sumie to jeszcze nie zjadłem. Wow, słuchajcie, musimy dostać się do telefonu. A ten telefon jest... Wow, gdzie on jest? No nie gadajcie, serio tutaj? O nie, no dobra. Dostaniemy się tutaj, ale wpierw szama. Więc... Aha, czyli ogólnie wygląd naszej pizzerii jest taki sam jak w San Andreas, także nażryjmy się. Ale spokojnie, nie będziemy żygać. Starczy. No niestety, stan C J'a się nie poprawił.
Wow, asasyn, no Amerykę odkryłeś. Na pewno by się poprawił, kurczę, po tym, po tych kilku tych daniach z y, pizzerii. Dobra, lecimy w takim razie do telefonu i widzimy się za momencik. Czerwone światło, ja już prawie na miejscu i przyznam się, że po prostu wcześniej zainstalowałem sobie jeszcze modyfikację Teleport to Maker, czyli po prostu zaznaczam miejsce na mapie i po naciśnięciu dwóch przycisków lecimy do danego miejsca po prostu, żeby zaoszczędzić trochę czasu, ponieważ materiał trwałby bardzo, bardzo długo. Jesteśmy już na miejscu, zobaczmy, o co chodzi. Goodbye Raps. Wow, to są, słuchajcie, jakieś misje, tak? No, no, no. Okej, teraz mamy instrukcję, jak możemy zabić tego gościa. Kurde, trochę aż mi to przypomina Hitmana, słuchajcie. Bez kitu. Dobra, mamy dwie możliwości, żeby tego gościa po prostu załatwić. Albo możemy jakoś tam obejść, żeby zrobić to po cichu. Serio, jak Hitman, kurde. Albo po prostu z buta wjeżdżam, no i rozwalam wszystkich. Zobaczymy, jak to będzie. Lećmy do kwadraciku. Okej, jestem już na jakimś wieżowcu i muszę lecieć w dół na dach, tak? Halo, co jest? Kurde, ja miałem tam zeskoczyć, halo. Okej, w takim razie zeskakujemy. Tylko gdzie to jest, słuchajcie? To jest gdzieś tam. To jest chyba ten wieżowiec, słuchajcie, tak mi się wydaje. Dobrze myślę, to jest tutaj? Czy to jest ten niżej? Nie wiem, wydaje mi się, że to jest tu. Tutaj? Czy tam niżej? Tam niżej chyba. Tak jest. Mamy tam ludzi. C J robi kupę. O nie! Jestem teraz gołębiem i teraz muszę strącić tego kongresmena kupą. Nie no, żartuję. To super żarty masz, asasyn. Żarty o kupie, bardzo śmieszne, kurde. Uwaga, uwaga, moi drodzy, jesteśmy prawie na miejscu. O nie, o nie, o nie, o nie! Żeby mnie nie zauważyli. Pięknie, jestem na miejscu. No i teraz co? Teraz muszę chyba go po prostu zabić, tak? Dobra, widzę gościa. Trafię go stąd. Dobra, zabity. I teraz musimy uciekać. Widzę, że mam od razu spadochron, także lecimy. Pięknie, słuchajcie, sześć koła na dzień dobry. I to mi się podoba.
I jestem, słuchajcie, w mieście z trójeczki. Telefon dzwoni. Czego znowu? Czekajcie, zejdę na chodnik. Dobra, czyli mamy jeszcze jakąś robotę. I z tego, co skumałem, to musimy się udać tak. Teraz do Vice City. Cudownie, moi drodzy, cudownie. Także zobaczcie, jak szybko działa Teleport to Maker. Proszę bardzo, tada, jestem już w Vice City. Bardzo fajnie. I powiem wam, że zrobimy sobie jeszcze tą misję, a potem chyba sobie trochę pozwiedzamy, co? Myślę, że to jest bardzo dobry pomysł. Także najpierw zobaczmy, o co chodzi w misji. Okej, kolejna misja. Tym razem coś tam związane z morzem. Z oceanem. Nieważne. Lećmy. C J, serio, jak ty w ogóle wyglądasz? Niepodobne to do ciebie, mordo. Okej, jest łódeczka, faktycznie. Dobrze, że mam tą broń, w razie czego. Dobra, jest łódeczka. Wow, nawet dostał tutaj hełmofon. Dobra, także lecimy za helikopterem. On ma mi dać różne instrukcje. Escobar International. San Escobar? Hehe. Chociaż w sumie powiem wam, że co tu zwiedzać? Już tyle zwiedzałem tych różnych miejscówek. Ale pamiętam, że w ostatnim odcinku z Sunvice'a pisaliście, znaczy jedna osoba napisała, czemu nie odwiedziłem studia filmowego. Więc możemy zrobić to w tym odcinku. No i tyle. Nie no, powiem wam, że ten United nawet całkiem fajna modyfikacja. Ma tam jakieś misje, przeniesione są miasta. Mega fajna opcja, naprawdę. Bardzo mi się to podoba, ale podobno Underground jest dużo lepszy, ponieważ ma więcej jakichś misji i ogólnie jest bardziej rozbudowany, ponieważ zawiera również Bullworth, dokładnie tak, czyli miasto z Bully, z Scholarship Edition.
Okej, czekajcie. O co chodzi? Musimy za... za tym jechać, tak? Wow, czekajcie, on strzela w nas. Co za baran. Okej, szybko pędzimy. Co jest? Jak to go zgubiłem? Jak to niemożliwe jest tej. Dobra, zaczynamy jeszcze raz, moi drodzy? No dobra, zacznijmy jeszcze raz. Witam serdecznie, chciałem kupić jakieś ciuszki. Rozumiem. Nic nie powiedziała, ale wiem, gdzie jest przymierzalnia. Słuchajcie, niestety gra mi się skraszowała, po prostu mi się zawiesiła. No i musiałem zacząć wszystko od nowa, także lipa. Ale słuchajcie, postanowiłem zmienić ciuchy na takie bardziej C J-owe i później podejmę się jeszcze raz zrobienia tej misji, zobaczymy, jak mi wyjdzie. No i proszę bardzo, klasyczny C J, bardzo dobrze. Ekstra. No dobra, także zakupy zrobione, lecimy jeszcze raz zrobić tam tą misję i mam nadzieję, że mi się uda. Okej, moi drodzy, kolejna próba zakończyła się niepowodzeniem, po prostu ta motorówka zwalnia i tyle. I po prostu przegrywam, także nie ma sensu ogrywać tej misji dalej, nie ma sensu, żeby się po prostu tutaj denerwować. Lecimy w takim razie zwiedzać trochę miasta, może są jakieś inne misje, bardziej ogarnięte. A wcale, że Asasyn, ty nie potrafisz grać, misje są ogarnięte, tylko ty nie potrafisz zagrać w tą grę. A ja wam mówię, że to jest naprawdę dość ciężkie, ponieważ no mega zwalnia ta motorówka i tyle. Zresztą co ja się tłumaczę, lecimy do kolejnego miejsca, zobaczmy, co my tutaj w ogóle mamy, odblokujmy sobie trochę mapy i zerknijmy, czy mamy jakieś ciekawe rzeczy do zrobienia. Tutaj widzę jakąś ósemkę, czyżby jakiś eight ball czy coś takiego, zobaczmy. Aha, jestem w wodzie, więc teleport nie działa. Do zobaczenia na miejscu. Tak jest! Chyba to jest jakiś eight ball czy coś takiego. Czyli po prostu musimy wprowadzić tutaj samochód, no i tyle. Zobaczmy, czy to działa. Aha. Cudowny spawn. Nie ma co. Dobra, zobaczmy jeszcze raz. No, tym razem lepiej. Okej, także oczywiście mamy już teraz bombę. No i tyle. Dobra, moi drodzy, w takim razie gdzie się teraz wybierzemy? Zerknijmy na mapę. No to może wybierzmy się, słuchajcie, do klubu Malibu. Zobaczmy, jak Malibu tutaj wygląda. Czy są jakieś zmiany, jeżeli chodzi o Sunrise, czy raczej nie. Jesteśmy już na miejscu, zobaczmy, jak to wszystko wygląda. Aha, możemy wysadzić samochód. Zapomniałem. Wysadzimy go, będąc w klubie.
O, tutaj w ogóle nie ma na przykład muzyki. Wysadziłem samochód, nic nie było słychać. Widziałem, że mogę tańczyć. Mogę czy nie? Aha, chyba jednak to zadziałało. Wow! Facet, powaliło cię coś? Dlaczego oni we mnie strzelają? Nie wiem. Zabieram hajs i uciekam, prosta sprawa. Okej, samochód wybuchł, więc pewnie się przestraszyli wybuchu. No i tyle. A teraz mogę wejść? Zobaczmy. Tak jest, teraz już normalnie mogę wejść. Także zatańczmy. Okej, jest muzyczka. Ponownie Snoop Dogga, którą będę musiał wyciąć. Ale to jest kozacka piosenka w ogóle. Mega zajebisty track. Dla zainteresowanych link będzie w opisie do tego utworu, więc możecie sobie puścić i poczujecie to samo co ja. Wow, zajebiście. Nic za to nie dostałem? Ale lipa. Muszę się napić. Dobra, nie to nie. Idziemy stąd w takim razie. C J król parkietu. A teraz wybierzmy się może... Hmm, gdzie teraz, moi drodzy? Myślę, że całe to studio filmowe i tak dalej zostawimy sobie na koniec. Teraz zerknijmy sobie jeszcze na galerię. Jestem właśnie pod galerią, zobaczmy, jak tutaj wszystko wygląda. No w sumie galeria jak galeria. Odwiedzałem ją już tyle razy, że po prostu znam ją na pamięć. Nie, czekajcie, tutaj nie było Ammunition. A ja muszę do Ammunition. Już widzę. Bardzo dobrze. I słuchajcie, potem wyruszymy sobie do Liberty City. Wejdźmy najpierw tutaj. Dobra. Kupujemy jakiś młotek. Okej, mamy łopatę albo piłę. Nie. O, czekajcie, kupimy sobie ten kij golfowy. Tak jest. Bierzemy kij golfowy. Aha, to pewnie mi się zamienił za nóż, tak? To trochę lipa. Dobra, nieistotne. O, kamera. Kamerę też sobie kupimy. Super. I dawaj mi teraz, facet, coś mocniejszego. Dokładnie tak. Tego właśnie zabrakło w poprzednim odcinku, jeżeli chodzi o Sunrise. No to teraz zrobimy tą masakrę, ale oczywiście wcześniej kupimy sobie w Ammunition jakąś normalną broń i dopiero potem zaczniemy rzeź. Siema Marian. Nie, jak on tam miał? Andrzej chyba. Tak, sierżant Andrzej.
Witam w Ammunition. Kupujemy sobie armor przede wszystkim, bo może się to źle skończyć. I kupimy sobie jeszcze, słuchajcie, emeczkę. Tak dla odmiany. Dobra, jest M K. Powiedzmy, że jeszcze raz i starczy, bo hajsiku coraz mniej. No i słuchajcie, zaczynamy rzeź. Tak, wiem, emeczką, ale teraz już lecimy z piłą, moi drodzy. Niech tylko się nawiną ludzie. Pobiegnijmy, mamy nasze pierwsze dwie ofiary. Dobra, starczy. Koniec tego. Lecimy w takim razie do Liberty City i widzimy się za krótką chwilę. Jestem już w Liberty City i od razu kłopoty. Uciekam do Cluckin' Bella. Tutaj w ogóle był Cluckin' Bell? Nie pamiętam. Witam, witam. Zjadłem sobie kurczaczka. Dobra, niech będzie ten zestaw. Razy trzy. Gestykulując, jakby grał w Nintendo Wii. Kto wie, z czego to, pisze w komentarzu. Okej, bo teraz chyba policja. Dobra, są policjanci. Lepiej, słuchajcie, uciekać. I słuchajcie, pędzimy w takie jedno miejsce, ponieważ skoro w Vice City można było wejść do e, różnych miejsc, to jestem ciekaw, czy w Liberty City można wejść do klubu ze striptizem. Bardzo mnie to ciekawi. W takim razie udajmy się tam. Tylko gdzie to dokładnie było? To było gdzieś tutaj, teraz w prawo chyba. Tak? Tak jest. Wow! Jest otwarte. A mogę wejść sobie tędy? Backstage'em? Chyba nie bardzo. No to wchodzimy tutaj. Aha, czyli jest to po prostu Pigpen ze znanego San Andreas. No to ładnie, ładnie. Wszystko się wydało. Wszystko się, słuchajcie, wydało. No dobra, w takim razie myślę, że możemy lecieć dalej. Czy ten gościu szczy? Panie! Co to za szczanie na chodniku? Bez wychowania. Totalnie bez wychowania. Co to było? Słuchajcie, moment. Chwila! O nie! Czy ja właśnie uderzyłem w radiowóz? Panie władzo, przepraszam. Co to jest? To jest jakieś kino. Dla dorosłych. Czy coś. Ło! To nie jest kino dla dorosłych. To jest, słuchajcie, burdel. Tak? Czy to jest burdel?
Na to wygląda. W ogóle przypominacie sobie coś takiego z San Andreas? Bo ja nie. O, proszę bardzo, jakie lustro. Ogólnie powiem wam, że jest trochę cięć i jest trochę cenzury, ponieważ są obrazki z cyckami. Więc no, trzeba to cenzurować, wiadomo z jakich względów. No to nieźle, nie wiedziałem, że tu jest coś takiego. Widzicie? Człowiek uczy się całe życie. Dawaj mi ten rower. Uciekamy rowerem. No tak, znowu policja. A co jest tutaj? Jezu, zobaczmy. Sex shop. No kurde, powiem wam, że odwiedzam takie miejscówki tutaj, że to jest jakaś masakra. Pamiętam, że był taki mod, który dodawał właśnie taką piłę. Takie piło dildo, że tak nazwę to. I słuchajcie, od razu wam pokażę tutaj jedną rzecz. Nie, to nie było tutaj. Halo, nie. Gdzie to było? Nie pamiętam. Figurki z Manhunta i z G T A. Ale to chyba nie tutaj, pomyliłem się trochę. No dobra, moi drodzy, myślę, że czas udać się właśnie do Vice City. Pokażę wam to studio filmowe i tak dalej. No i zakończymy odcinek. Wiem, nie był on jakiś super wow i tak dalej, ale po prostu no już nie wiem, co tutaj robić, tak? Ta misja jest dość ciężka, więc totalnie sobie ją odpuściłem. No a jeżeli chodzi o inne rzeczy w tej modyfikacji, no to po prostu nie wiem, co tu jeszcze jest ciekawego. Na pewno będzie więcej rzeczy w Underground i już teraz napiszcie koniecznie w komentarzu, co byście chcieli dokładnie, podkreślam, dokładnie zobaczyć w G T A Underground. No i zobaczymy, jak mi się to uda zrobić. Widzę, że mega pada. Ale zrobimy sobie w tym momencie YOLO i zaskoczymy. O nie, o nie, o nie! Kurde, myślałem, że już w to walnę, ale nie. Dobra, w takim razie wyląduję sobie, no i widzimy się w Vice City i mam nadzieję, że będzie ładna pogoda. I teraz słuchajcie, jeszcze na koniec powrót gruchacza, dokładnie tak. Jestem gołębiem i sram na samochody. Tak jest. Do zobaczenia za chwilę. Moi drodzy, Prawn Island i jesteśmy w studiu filmowym. Dokładnie tak. Wejdziemy sobie tutaj, pozwiedzamy chwileczkę. Mamy tutaj coś ciekawego? Nie bardzo. Zwiedźmy sobie hangary. Zobaczmy, co my tutaj mamy. Nic ciekawego. Kolejny. Powiem wam szczerze, że ja nawet tutaj nigdy nie byłem. Naprawdę. O, lot w kosmos. Proszę bardzo, Carl Johnson, pierwszy człowiek w kosmosie. Proszę bardzo. To on. Jeszcze tutaj pięknie. O, robimy screena i leci na fanpage. Tak jest. Carl w kosmosie. Tego jeszcze nie było.
Lećmy w takim razie dalej. Co będziemy mieli jeszcze ciekawego? I powiem wam, że to jest przedostatnia miejscówka, jaką wam pokażę. Będzie jeszcze jedna. O, mamy U F O. Mamy U F O. Niestety zginąłem i nie mam w ogóle żadnej broni. Nawet aparatu. Także nie mogę zrobić zdjęcia U F O, ale mam to wszystko nagrane, także wiadomo, o co chodzi. Proszę bardzo, profesjonalizm. Tak jak mówię, nie jest to ostatnia miejscówka, jaką odwiedzimy, ponieważ zobaczymy jeszcze jedną miejscówkę, apartament trzy C. I myślę, że dokładnie wiecie, co to jest za apartament. A jeżeli nie, to za chwilę się dowiecie. Tutaj, słuchajcie, Titanic. Tak jest. To jest na pewno Titanic, jak nic. Wow, zawiesiłem się. No serio? O nie. Pomocy. Pomocy! Halo, okej. Dobra, jestem z powrotem. Czyli po prostu tam nie wchodzimy. Co jest tutaj? Co tutaj kręcą? Tutaj kręcą jakieś miodowe lata, czy coś. Nie wiem. Ej, jak fajnie to wszystko wygląda. Zajebiście, naprawdę. To jest jakiś rekin? Czy co to jest? Nie wiem. W każdym razie mega fajnie to wszystko wygląda, naprawdę. Akurat mam zainstalowaną oryginalną grę G T A Vice City, także sobie to na spokojnie wszystko sprawdzę. A co jest tutaj? Uwaga, uwaga. Oho, ho, jakieś miasto. No to fajnie, fajnie. Dzięki za podrzucenie propozycji, żebym tutaj zajrzał. A był to komentarz, uwaga, uwaga, tego użytkownika. Także dzięki ci wielkie. Bardzo fajna sprawa. Nie wiem, czy wszystko odwiedziłem. Jeżeli nie, to przepraszam. Teraz jeszcze szybko zrobię mały obchód i zobaczymy, czy wszystko odwiedziłem. Okej, wydaje mi się, że odwiedziłem wszystko. Także, moi drodzy, pędzimy do apartamentu trzy C. No i kończymy odcinek. Jestem pod apartamentem trzy C i wchodzimy do środka. I powiem wam, że jestem ciekaw, czy w G T A Vice City na Rage'u to studio filmowe jest tak fajnie odwzorowane. Okej, jesteśmy w apartamencie. Tak, asasyn, wychodź. Bo o to właśnie chodzi, kurde. Idziemy do kibla. Wow, ale czekajcie, ponieważ coś mi się tu nie zgadza. Nie save game, kurde. Przecież miały być plamy krwi w łazience. Dlaczego ich nie ma? O co chodzi? Apartament trzy C, to właśnie tutaj. Coś mi się tu nie zgadza.
No dobra, trudno. Jeszcze tutaj zajrzymy do G T A, znaczy w ramach G T A Underground. Jeżeli się pomyliłem z apartamentami, no to poprawcie mnie w komentarzu i napiszcie koniecznie, jakie miejsca mam odwiedzić właśnie w G T A Underground. Tymczasem, moi drodzy, serdecznie wam dziękuję za obejrzenie tego odcinka, mam nadzieję, że wam się podobał. Jeżeli tak, to koniecznie zostawcie lajka, zasubskrybujcie mój kanał, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, napiszcie komentarz, jak wam się podobało, odpowiadajcie na komentarze integracyjne i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Cześć!